Cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kubix. Dzisiaj, jak widzicie, wbijemy, widzowie, trzydziesty poziom. Lecimy. Pyk, dobra. Gramy o puchar. Także super. Giga czat. Okay, tutaj. I teraz tu i możesz lecieć. Już sam, sam, sam pójdź. Dobrze. Dobra, pyk. Pyk. Dobrze. Pyk. I tutaj. Dobrze. Od poprzeczki. G G. Dobra, teraz tu. Pyk. Pyk. O, dobrze. Myślałem, że źle, bo akurat nie do tego chciałem zagrać, ale dobra. No. Będzie ciężko. O, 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 o. Wow. Widzowie, aż przez chwilę mi tutaj zacięło, ale jakoś bramka leciała. Robi wrażenie. Let's go, widzowie, mamy puchar. Pyk. I to będzie włosy i jakiś, nie wiem co to, ale okej. Lecimy kolejny meczyk. Pyk, pyk, pyk. Okej, tutaj leciutko, powoli. Oj, nie mogę. Bym tak sobie uderzył. Nie wyszło. Oj, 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 oj. Dobra, tu, pyk, leciutko. Oj, nie trać, nie trać, nie trać, nie trać, nie trać. Dobra. Tu. I pyk. Dobrze. Let's go. Mamy to. Pyk. Teraz tutaj. Nie wiem, czy dobrze. Nie wyjdzie. Aj. Dobra, pyk. Tutaj. Tu. I tutaj. Let's go. Jest gol. Jest dobrze, mamy to. Let's go. Mamy to. Jeszcze trzy, jeszcze trzy i finał. Który to ja? E, tutaj, tak? Mhm. Tylko teraz jest ale przestrzeliłem. O! Ajajaj. Nie udało się. Jeszcze raz pyk. Tutaj. O, super. Pyk. I pyk. Ajajaj. No, odbierz. Aj. Nie udało się. Pyk. Jeszcze raz. Tutaj. Pyk. Super. Dobra. Pyk. Tutaj. Daj rakietę. Brawo. Potężny szał. KubixYT. Dobra, teraz tutaj. O, super. I tu. Jest. Główka. G G. Poziom ukończony.
Liverpool Blue kontra List. Jakiś okej. Tutaj. Tu. Daj, dawaj, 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 dawaj. Super. Aj, stracił. Dobra, tutaj. I tu, a. Dobra, jeszcze raz tutaj, dobrze. Czekaj. Dobrze. Teraz tutaj. Ładnie. Ładnie, dobrze, dobrze, dobrze. Teraz tu. Kurczę. Dobra, pyk tutaj. No nie, widzowie. Od nowa, pyk tu. Teraz się skupiamy. Tu. I tu. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Zielone włosy, nie wiem kto to, ale okej. Teraz tu. No. I tu. Dobrze jest. Let's go. Bramka. Dobra, rożny. Chłop, nie wiem co tam zrobił, wywalił się. Nie trafimy. Let's go, nie trafiliśmy. Niesamowicie. Na puściaka. Let's go, widzowie. Jest, poziom przeszedł. Przeszedł, przeszliśmy. Lol, słuchajcie, nie mogę, nie za. Dobra. Pyk. Pyk, dobrze. Teraz dośrodkowanie i gol. I gol, widzowie. Ole. Tutaj. O Boże, co ja zrobiłem? O nie, dobra, wszystko dobrze. Wszystko dobrze, wszystko dobrze jest. I zaraz trzeba dośrodkować. Pyk, dośrodkowanie. I nie wiem, co tutaj robimy. Dobra. Aha. Dobra, widzowie, szybko na przyciemniony, mam rozładowany telefon, ale jest gol. Dobra, let's go. Widzicie, tylko pięć procent. Let's go. Bramka strzelona. Pyk, leć. Dobra, teraz tutaj możesz, mógł tam lecieć już od razu, ale dobra. No i rakieta. Ajajaj. Dobra. Bronił, zwód, dobrze. Pyk i pyk. Dobrze, let's go. Jest bramka. Let's go, poziom ukończony. Ostatni poziom teraz. Gramy finał. Mamy kolejny poziom. Pyk, pomijamy. Teraz spróbujemy. No prawie. Jeszcze raz możemy spróbować w ogóle. Teraz obronił. Dobra, teraz ostateczny, ostatni raz. No.
Jakbym tak... Nie, dobra. Dobra, już nic nie będę kombinował. Ale mam średnio, żeby gdzieś zagrać. O, dobra. Pyk, na drugi. Na drugi koniec jest... O, ajajajajaj. Dobra. Miasto. Chciałem powiedzieć. No. I robimy zwód, pyk. Bokiem lecimy. Pyk. I pyk. Let's go, jest. Myślałem, że to obronię, ale musiałem to zdobyć. Ale nie ma, nie udało mi się. Let's go, widzio-, widzowie. Kolejna gablota do pamiątki. Pyk. Okej, kolejny sezon. Dobra. I tutaj napiszcie mi w komentarzach, co mam wybrać. A ja już sam sobie wybiorę, czy to był dobry pomysł. Ten, ten albo ten. Dobra, włączymy do tych, dołączymy. Pyk. Dobra, widzowie, wow, dopiero tutaj mamy kapitana superancką. Dobra, do jakiegoś sportu dołączyliśmy. Znaczy do piłki oczywiście, do takiego. Dobra, teraz strzelamy swoją zaraz pierwszą bramkę w tych barwach. Pyk, czy to ja? Oczywiście, że ja. I przepiękną bramkę strzelam w trzeciej minucie. Okej, jala jeszcze S. Jeszcze kamera coś tak dziwnie się zadrażała, ale dobra. No. Kurczę. O, z woleja, z woleja. Let's go. Mamy wolej. Perfekcja. Dobrze. Holland. Ho. Dobra, let's go. dwa zero wygrana. Jeszcze superancko zagramy jeszcze. Pyk. Teraz z jakimiś zielonymi gramy. Zielone. Zielone chłopaki. Dobra. Aha. Nie, jak to mam przejść? Chwila, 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 moment. Nie, bo jak za lekko, to też nie. Mocno. Też nie. Co? Chwilka. Brr. Dobra, nieważne. Chwilka, widzowie, spróbujemy tutaj. O, dobra. Dobra, już ciul, jak nie zbierzemy jednej, to nic się nie stanie. Dobra. Spróbujmy uderzyć. Okej, jeszcze my mamy, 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 dobra. Dobra, ja jestem tutaj. No i uderz sobie śmiało, brawo. Przepiękna bramka. Jakieś dzikie densy normalnie X. Pyk, tutaj. A, chciałem do tamtego, ale tak tak do innego skram. Dobra.
O. I po ziemi leciutko. Leciutko, widzowie, na, na spokojnie. Dobra, widzowie, let's go, udało się. Ostatni przejdziemy. Dobra, cofamy. Pyk. Dobra, zagramy tu. Na spokojnie. O, super. Tylko teraz byśmy musieli... Karny, widzowie. I pyk w okieneczko, let's go. Let's go, mamy hat-tricka, przepraszam, widzowie, ale myślałem, że nagrałem, a jednak nie. To jeśli wam się spodobał dzisiejszy odcinek, pamiętajcie o łapeczce, o subskrypcji z dzwoneczkiem i nara.